No, cześć, cześć, witajcie moi kochani na kanale Oczy Szeroko Zamknięte, Minia Tarot. Zrobimy czytanie na miesiąc sierpień i już patrzymy, od jakiego znaku. Zaczniemy, ale mamy wagę. Kochane wagi, wagusie, już patrzymy, co dla Was. Już patrzymy, co dla Was, co dla wag na miesiąc sierpień. Energia ogólna, co odchodzi, co przychodzi. Rodzina, praca, związki. Trzy karty spod spodu, zajrzymy na nie na sam koniec. Dobra, kochani. <clears throat> Jaką mamy energię? Mamy energię wzrostu, łapania możliwości, nowości. E, może tutaj być co? Wszystko. <laughs> Wszystko, co nowe, wszystko jakieś plany, które się rodzą. Możliwe, że zawodowe, bo to pentakle oczywiście nie może, nie musi być. Może to być jakiś pomysł, pomysł inwestycji, może to dotyczyć dzidziusia małego, ale to już mówimy o ekstremalnych sytuacjach. Każdy człowiek jest inny, więc może coś dla siebie znajdzie. Dobra, kochani, innej sytuacji chciałam powiedzieć. Dlaczego ja mam skróty myślowe? I już jedziemy. As pentakli, więc y, miesiąc sierpień będzie dla Was świetnym czasem łapania możliwości. Yy, wydaje mi się, że powinniście mocno, mocno go wykorzystać. Zwłaszcza dlaczego? Ponieważ dziewiątka buław odchodzi do przyszłości. A co zastępuje koło fortuny? Świetnie. Tak jakby musieliście ciągle z czymś walczyć, bronić się, czekać się, czekaliście aż kurde, co teraz, z której strony we mnie uderzy, co jeszcze pójdzie nie tak. Byliście ciągle w pogotowiu, yy, nie mieliście już siły walczyć, ale ciągle byliście yy, gotowi na jakiś cios. To odchodzi do przyszłości i bardzo dobrze, nagle coś się zmienia, zupełnie na Waszą korzyść. Skoro było ciężko, bo było ciężko i to widać, nagle coś się odwraca i, i to sto osiemdziesiąt stopni jak koło.
Mamy koło fortuny, więc wszystko, co złe teraz zostanie Wam wynagrodzone. To jest czas y, szansy dla Was, kochani. Ok, co tutaj mamy? Jeżeli chodzi o rodzinę, mamy szóstkę pentakli i to jest y, świetny, mm, to jest świetna karta, bo mówi nam o czym? O tym, że być może dostaniecie niespodziewanie pieniądze od kogoś z rodziny, albo zostaniecie nagle docenieni za coś, co robiliście, albo ym, jeżeli byliście przepracowani, to teraz czeka Was y, chwila odpoczynku. Jakby ta energia zaczyna żyć w równowadze. To, co Wam się należy, do Was trafia. Ale naprawdę może tutaj niespodziewany być zastrzyk gotówki, bo i to koło fortuny, i ten as pentakli. Możliwe, że coś tutaj się wydarzy bardzo, bardzo mocno finansowo. Chociaż to jest czytanie na najbliższe otoczenie rodziny, ale może tutaj być finansowo. Albo nagle ktoś Wam pomoże, kochani, może w, może w pracy, może ktoś Wam zaoferuje jakąś pracę i to y, pozwoli Wam mm, no, <laughs> zarobić dodatkową kasę. No tak bym powiedziała, zobaczcie, dwójka pentakli jest bardzo często dodatkową pracą. Dodatkową pracą albo dodatkowymi obowiązkami. W tym przypadku, jeżeli mamy szóstkę pentakli, to będzie albo oferta dodatkowej pracy, mm, albo taka równowaga, ktoś Wam pomoże w obowiązkach, ktoś Was odciąży. No, kochani, zobaczmy sobie jeszcze kartę Radę. Karta Rada. Wiecie co? Zachowajcie coś dla siebie. Nie trąbcie o czymś na lewo i prawo. Jeżeli macie jakiś pomysł na biznes, dodatkowy biznes, zróbcie to trochę z ukrycia. Zróbcie to trochę po cichu. Być może zróbcie to za czyimiś plecami. Taka jest rada. Albo nie trąbcie naokoło, że dostaliście jakieś pieniądze. No, bardzo specyficzne. Bardzo, bardzo specyficzne.
Okej. Dobra, kochani. Hmm. Praca. To samo, co miał koziorożec. Kochani, w pracy jakaś wiadomość, prawnik bądź yy, uczenie się, zdobywanie nowej wiedzy, ale to jest yy, trochę taka energia olśnienia, trochę energia też działania, bo mamy jednak tego pazia, więc taką rześką energię. Może być to też prawnik, może być yy, w pracy. Zaraz sobie dopowiedzmy, o co tutaj chodzi. Ojej! Mamy tutaj stratę i żal, kochani. Mamy tutaj stratę i żal. Uważajcie na to, by... Mm, powiedziałabym, że uważajcie na y, prawnika, który może Was finansowo wykorzystać. To jest taka pierwsza myśl. Jeżeli gdzieś tam y, macie jakieś sprawy, to bym uważała na to. Zobaczmy sobie jeszcze kartę radę. Uważajcie na stratę, pilnujcie swoich rzeczy, kochani, jeżeli zwłaszcza wyjeżdżacie na wakacje. Zabezpieczcie dobrze dom. Karta rada. Karta rada. Mówi o tym, aby nie być tak pewnym zwycięstwa. Nie bądźcie zbyt pewni zwycięstwa. Praca, finanse. Ale tu jakby wam się krzywda właśnie nie stanie. Przynajmniej jeżeli chodzi o rodzinę, najbliższe otoczenie. Ale w pracy może być coś, może być jakaś strata, może być jakiś smutek, coś może pójść nie tak. Może macie jakiś pomysł na rozwój w jakiejś branży, zmienienie kierunku, zmiana pracy. To bym powiedziała, że w tym momencie nie róbcie tego, bo y, Bo może to być zbyt wczesne poczucie zwycięstwa i będzie strata i smutek i żal. Jeżeli chcecie z czymś kompletnie nowym wejść albo rzucić pracę, przeczekajcie ten miesiąc sierpień. Ta energia może się zmienić, po prostu może być to nieodpowiedni czas. Za miesiąc już może, jeżeli macie jakieś plany, może już powinniście w to wejść, ale ten miesiąc jeszcze poczekajcie. Jeżeli tu dostaniecie jakąś ofertę, bo może tak być, to może nie trąbcie o tym na lewo i prawo, bo może powinniście jeszcze przeczekać troszkę. Jeżeli podejmiecie tą decyzję już, albo zrobicie coś nagle, to może być to strata. Strata i żal. Albo y, wydanie właśnie pieniędzy na prawnika. Pomyślcie jeszcze nad, jeżeli chcecie się doszkolić, pomyślcie nad zmianą kierunku, ponieważ może to, co sobie wymyśliliście, będzie stratą pieniędzy, bezsensowną stratą pieniędzy. Pomyślcie jeszcze sobie, powiedzmy, co powinniście zrobić w tej sytuacji. No ciekawe. Bardzo dużo tutaj sprawiedliwości i sprawiedliwej wymiany pieniędzy. Co powinniście zrobić? Podejść sprawiedliwie, ocenić daną sytuację racjonalnie mm. i dać komuś to, na co zasługuje i wziąć tyle, ile się zasługuje. Yy, czyli ani nie być nachalnym, ani nie, znaczy chciwym, chciałam powiedzieć, yy, ani też nie przesadzać z hojnością. Musicie to zrównoważyć i ocenić. Jeżeli faktycznie toczycie jakąś sprawę sądową, to wydaje mi się, że tutaj mm, może wy, albo to jest energia tej drugiej strony. Pamiętajcie, że w czytaniu energie mogą być wymienne. Ktoś tutaj w każdej sytuacji jest, chce więcej, Może być to sytuacja w pracy, oczywiście nie musi być w sądzie. To tylko przykład. Jest osoba, która chce więcej i tego nie dostanie. I będzie przez to cierpieć, bo jest zbyt pewna zwycięstwa. A tutaj zalecane jest, aby zrównoważyć to, aby podejść uczciwie i każdemu dać tyle, ile zasługuje na to. Ogólnie tutaj są dobre karty i Wam się taka krzywda mocna nie powinna stać. Hmm, aczkolwiek nie bądźcie pewni tego, że osiągniecie tyle, ile byście chcieli. Możecie czuć taki zawód. Ale wydaje mi się, że dostaniecie tyle, ile faktycznie zasługujecie. Może w waszym mniemaniu być to za mało, ale to będzie sprawiedliwe. To będzie sprawiedliwy osąd. Jeżeli tutaj chodzi o rozwój, pomyślcie właśnie nad czymś może innym, może coś innego jest bardziej właściwe. Mm, ocencie daną sytuację bardzo, bardzo mocno. I skupiałabym się na coś, co daje Wam rozwój. Być może coś związanego z prawem, z przepisami, może coś urzędowego. Mhm. Słuchajcie, może jakieś wagi będą musiały zapłacić jakąś karę. I tutaj mamy stratę. Jakiś mandat. Może to być jakiś mandat. Stąd ta sprawa. Dobra, może być to mandat. Uważajcie na przekroczenie prędkości, nie bądźcie zbyt pewni, zwłaszcza jeżeli jedziecie autem, zbyt pewni siebie, czyli tutaj nie przekraczajcie prędkości, yy, działajcie uczciwie, zgodnie z prawem, bo jakby to, co mamy tutaj stratę, mamy tutaj poczucie straty i mamy tutaj żal. Działajcie bardzo mocno uczciwie, a tutaj na pewno krzywda Wam się w tym momencie nie stanie, aczkolwiek tak, jeżeli przesadzicie, może Was do ten prawnik, ta osoba na stanowisku może Was ścignąć finansowo. Hmm. Dobra, myślę, że to może o to chodzić i uważajcie ogólnie na pieniądze.
I działajcie uczciwie. To jest przekaz taki bardzo, bardzo ogólny. Jeżeli będziecie go przestrzegać, nic Wam się złego nie stanie. I mamy tutaj co w relacji? Mamy dziesiątkę mieczy, ale dziesiątkę mieczy jako mądrość pokazaną, jako mądrość starca, nie tą wbitą, bo w tej talii jest jeszcze jedna karta dziesiątka mieczy, ale ta negatywna to jest ta pozytywna, więc w relacjach mamy mądrość. Miecze jako symbol mądrości, symbol wiedzy. Dopowiedzmy sobie. Kochani, <clears throat> pierwsze co mm, przyszło na myśl, to mamy tutaj tą kartę dziewiątki, mie- yy, czemu powiedziałam miecz, kielichów. Więc mamy tutaj dostatku, szczęścia, celebrowania, cieszenia się niezależnością, cieszenia się dostatkiem. Taką bardzo hedonistyczną e, kartę. Mm. I zaraz obok mamy dwójkę buław, która bardzo często mówi o planowaniu, ale trochę też takim e, przeoczeniu okazji, skupieniu się tylko na jakichś planach, przez co możecie przeoko- przeoczyć okazję. Zwłaszcza w tej karcie, już Wam pokazuję, mm, bardzo to widać. Mężczyzna szuka kobiet. Tych kobiet jest dużo, e, ale on szuka nie tam, gdzie trzeba. On patrzy w bok, a nie patrzy na to, co ma pod nosem. I mam takie wrażenie, że może niektóre mm, wagi nie doceniają tego, co mają e, pod nosem. Może ktoś naprawdę wyjątkowy być w zasięgu ręki. E, może być to szansa na związek. Tu mówię z, um, o singlach, a Wy tego nie widzicie. Mało tego, może jakieś single tak bardzo się skupiają na rozwoju własnym, może na finansach, że mm, i chcą być. Stwierdzają, że nie mają czasu na partnerstwo, chcą być sami i faktycznie ta okazja, to koło fortuny, te szanse, możliwości mogą uciec im sprzed nosa. Jeżeli chodzi o związki stałe, mm, kochani, może w związku zbyt mocno skupiliście się na sobie, zbyt mocno na yy, Na takim pędzie życia. Może zbyt mocno w tym momencie. I te karty tak mówią, hmm, wykaż się mądrością. Zobaczmy, jaka jest karta rada do tego. No proszę. Potrzebna jest transformacja, zakończenie. I znów ten starzec, tylko tym razem pod, tym razem pod kartą y, kapłana. Ok. To trochę zmienia też mi perspektywę postrzegania. Kochani, może niektóre wagi powinny zakończyć związek. Dlaczego? Ta dziesiątka. Przyjrzeć się związkowi bardzo, bardzo racjonalnie. Dziesiątka mieczy, mówię o zakończeniu i o mądrości. Mądrość będzie w zakończeniu czegoś. Być może to dla Was jest w tym momencie plan zostania singlem. Potrzebna jest transformacja, zakończenie czego? Stabilizacji. Dlaczego mi się od razu pojawiło zakończenie małżeństwa? Ponieważ karta kapłana jest bardzo związana z tradycjami, z obrzędami, w tym z małżeństwem. I może dla niektórych to jest przekaz, aby zakończyć małżeństwo. Jeżeli to jest toksyczny związek, jeżeli ten związek Wam nie służy, jeżeli się w tym męczycie, jeżeli jesteście krzywdzeni, to jak najbardziej powinno być to po prostu zakończone. Potrzebna tutaj jest transformacja. Hmm. Tu są tak naprawdę te dwa przekazy. I kochani, sami musicie ocenić, czy wasz związek jest dobry, czy nie jest dobry. Czy to partnerstwo sprawia wam radość, czy czegoś wam brakuje. Bo kolejny, kolejny przekaz, może nie kolejny. Karta śmierci i karta tych wartości i takich obrzędów religijnych może też świadczyć, że po prostu dany stan trzeba zmienić.
yy, i wejść w inny, albo zakończyć, albo wejść w inny. I tutaj może być na przykład y, transformacja, przejście z karty singla na kartę małżeństwa. Może tak być. Jeżeli jesteście singlem i gdzieś tam Wam się to ciągnie, jesteście w dobrej relacji, to wbrew pozorom wtedy karta pokazuje, że musisz zakończyć ten stan i być może zalegalizować związek. Na pewno coś jest tutaj bardzo mocno związane z singlem, więc jeżeli jesteście singlem, to macie przestać być singlem i zalegalizować związek, albo wejść na wyższy poziom, tak, jakoś ugruntować to. W każdym razie ten stan ma zostać zakończony, a jeżeli jesteście w relacji małżeńskiej toksycznej, to właśnie odwrotnie to powinno być zakończone i wejść w rolę singla. Wiem, karty są przewrotne i to wszystko zależy od y, kontekstu. Pamiętajcie, że to są energie ogólne, więc y, bardzo trudno to odnieść do wszystkich naraz, bo każdy jest w innej sytuacji. Dobra, ostatnie trzy karty, ale długo was pojechałam. Zalecana jest, yy, kochani, taka równowaga. Równowaga, niepochopne działanie, ale budowanie czegoś ze spokojem, yy, przemyślenie wszystkiego. Nie martwcie się, tutaj jest jakby jedność. Wszystko ma być tak, jak jest. Nie działajcie pochopnie, starajcie się zrównoważyć emocje i yy, umysł. Umysł i serce, tak chciałam powiedzieć. Kochani, co jeszcze może mm, do Was przyjść? I to też bardzo się y, przewija w kartach, taki może dodatkowy przekaz. Może się zawiązać współpraca z kimś z przeszłości. Ktoś z przeszłości może do Was powrócić. Y, podejdźcie do tego ze spokojem. Tu nie jest napisane, czy to brać, czy to... <laughs> Nie, nie jest napisane, nie jest przekazane. Czy brać, czy nie brać, ale mamy tutaj jakąś współpracę, tylko musicie do tego podejść nie na hura, ale ze spokojem i bardzo powoli, umiarkowanie to rozwijać. Yy, tu nie ma złych kart. Ewentualnie, kochani, jeżeli macie dzieci, bo karta, karta szóstki kielichów też może świadczyć o dzieciach, może tutaj jest jakby współpraca, praca nad dzieckiem i też w tym momencie powinniście się wykazać systematycznością i spokojem. Będziecie pracować nad dzieckiem, będziecie pracować z dzieckiem albo z osobą z przeszłości. Ewentualnie może jakieś wagi będą pracować nad traumami yy, z dzieciństwa.
Mhm. Dobra, tyle mojej kochane wagi. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymam kciuki. Pa.